Tak. Eee, czego tu zacząć? Hmm. Chciałem podziękować I V B, Pawłowi, za to, że nominowałeś mnie, Pawle, za to, że pamiętasz o mnie. E, mam nadzieję, że to legitne jest, na pewno jest legitne, na pewno, na pewno. Chociaż nie chcę mogą znać inni. E, nie wyglądam na rapera, ale temat jest poważny, siepomaga kropka p l i, i chciałem spróbować zarapować. szesnaście wersów dla rządu, nie rządu, co sądzisz? Skoro nie ma wolnych sądów, sto miliardów przepuszcza N F Z na swój cel, a jak trzeba leczyć kogoś, siepomaga kropka p l, bohaterzy robią maski i to za darmo, rządowi robią hajs na nich i to na czarno. Antonow wielka feta, nie kumasz bazy, tajemnica handlowa, jak przepłacić pięć razy, to idzie z twojej kasy. Więc się nie martw, ja nie stracę nic, w końcu jestem z podziemia, mnie tu nie ma. Wy jesteście dojeni w opór, podziwiam was rodacy, za ten wewnętrzny spokój we mnie się wywraca. Trochę niefajnie, a mówię tylko o tym, co jest znane oficjalnie. Przepraszam, że zamiast uśmiechu pokażę kły, ale walczę z ostrym cieniem mgły. <clears throat> Tak. E, chciałbym nominować Bartka Wińskiego, e, Patryka Falkowskiego, Mariusza Muchę. Nie pokazuję się palcami. Mam to gdzieś. E, i Pawła Kukiza. Kukiz sześć dziewięć. E, Kukiz. No, partia, nie partia w sensie. E, tak, Pawle, jesteś politykiem mimo wszystko i w sumie wiesz o tych sprawach więcej niż ja. E, zwykły szary obywatel jeszcze w jakimś zagranicznym kraju na emigracji. W zagranicznym kraju na emigracji. <laughs> Język polski, yo. E, ale sprawa jest poważna, bo te, te pieniążki, które teraz zbieramy, te, te patrzyłem, trzy miliony ponoć, e, my daliśmy na to już sto miliardów złotych w podatkach. I kurczę, zbieranie pieniędzy na coś, co już pieniądze powinny dawno być, to, to się mija z celem, jest jakieś dziwne. E, jak dużo my musimy płacić, żeby w końcu to wszystko starczało? Jak to się dzieje, że w innych krajach wystarcza? Tak serio. To są proste odpowiedzi ogólnie, gdzie ta kasa znika. Eee, nie wiem, dlaczego Japończykom wystarcza, dlaczego w Kanadzie wystarczy, dlaczego w Szwajcarii wystarczy. Mentalność być może, nie wiem. Ty wiesz lepiej. Wypowiedz się.